Tomasz Komenda unika placenia alimentów swojej Annie Walter. 46-latek komentuje doniesienia. Wokół Tomasza Komendy, który za rzekome popełnienie zbrodni miloszyckiej w 1997 roku został skazany na 25 lat więzienia. W ostatnich dniach znów zrobiło się głośno. Wszystko za sprawę procesu 46-latka z jego byla partnerka. Jak się okazuje, mężczyzna nie ma zamiaru płacić alimentów na swojego dwuletniego synka. Czyżby nie miał na to wystarczających środków? Komenda nie powinien narzekać na brak pieniędzy. Bowiem za 18 lat, które bezpodstawnie spędził za kratkami, Skarb Państwa przyznał mu spore odszkodowanie. Jak poinformował jeden z tabloidów, Tomasz Komenda miał otrzymać aż 12 811 000 złotych zadośćuczynienia. Choć od tej sumy należy odliczyć kwotę wynagrodzenia dla obrońcy, Zbigniewa Cwiakalskiego, która mogła wynosić nawet 20%, według dziennika Fakt mężczyzna i tak miał do swojej dyspozycji ponad 10 milionów złotych. Jego kłopoty nie skończyły się jednak po wyjściu na wolność. Komenda wszedł w konflikt z matką i bratem. A w dodatku, jak twierdzi jego była partnerka Anna Walter, nie opiekuje się on synem Filipem i nie płaci na niego alimentów. Cała sprawę kobieta skomentowała w mediach, publikując oficjalne oświadczenie. Choć na początku znajomości była dziewczyna Tomasza Komendy wypowiadała się o nim w samych superlatywach. Z czasem wszystko zaczęło się psuć i zakochani podjęli decyzję o rozstaniu. U Tomka znalazłem to, czego wcześniej nie doświadczyłem, czyli miłość, szacunek i to, że liczy się z moim zdaniem. Kocha mnie i moje dzieci. Troszczy się o nas jak najlepiej. Jak potrafi, opowiadała swego czasu w rozmowie z Faktem. Dziś Anna Walter przyznaje, że ojciec dwulatka uchyla się od obowiązku płacenia alimentów. Ludzie myślą, że ja plawię się w luksusie, że skorzystałem z milionów, które dostał Tomek. Przecinek to wszystko nieprawda. Dopiero teraz sąd przyznał mi alimenty na dziecko. A trwało to aż rok, relacjonuje w rozmowie, która okazała się na łamach tabloidu Fakt. Mężczyzna odniósł się do sprawy i publicznie przyznał, że zasadzona kwota w wysokości 4-5 tysięcy złotych miesięcznie jest dla niego za wysoka. W związku z tym 46-latek skierował sprawę do sądu, z zadaniem obniżenia wysokości alimentów. Po tych sensacyjnych doniesieniach o komentarz w sprawie poprosili Tomasza Komendę dziennikarze portalu Wirtualna Polska. Przepraszam, ale ja już nie udzielam wypowiedzi, skwitował. Reporterom udało się jednak dotrzeć do osób z bliskiego otoczenia bezpodstawnie skazanego mężczyzny. Nie ma się co dziwić. To człowiek głęboko skrzywdzony. Trzeba przecież pamiętać, Zasiedział przez 18 lat w więzieniu, gdzie, nie ma co się bać takich słów, był systematycznie gnębiony. Czy wręcz gnojony, zarówno przez współwięźniów, jak i przez klawiszy, relacjonuje anonimowy informator. To zawsze był ktoś mocno niestabilny emocjonalnie i psychologicznie. Nasza relacja od samego początku oscylowała między wielka bliskością a totalnym odrzuceniem. On już tak ma, nie ma w tym nic dziwnego. Teraz jest faza odrzucenia, totalnie to rozumiem, podsumowuje informator portalu. Jak informuje dziennikarze Wirtualnej Polski, jakiś czas później Tomasz Komenda zdecydował się na wysłanie krótkiej wiadomości do redakcji. Dobrze, wszystko dobrze, cytuję SMS redaktorzy WP.pl. Czy 46-latek zdecyduje się jeszcze na szerszy komentarz w całej sprawie?